No dzisiaj nagrywamy oprowadzanie mapy Losberg. Tak to się sprawuje. I zakupimy samochód w LPG. Nowy po prostu. Nowiutki samochodzik. Może trochę kamerą chwiać. I przepraszam też za te dźwięki, które możecie usłyszeć. My teraz bierzemy pożyczkę. Nie wiem, czy już była. O. I widzimy się chyba już, jak będziemy jechać na farmę. Jesteśmy już właśnie w trasie. Wyruszamy. A tu patrzymy, patrzymy, a tu trzeba jeszcze otworzyć. A i też przepraszam za małe ścinki, ale mój brat gra na drugim komputerze, też w ls17, no i kurde. <clears throat> Godzinę będę jechał. <clears throat> Gaz w podłogę i jak to mówi się jedzie. <clears throat> Link w opisie będziecie mieli do mojego Facebooka. I kto by chciał ze mną zagrać na różnych mapach, niech pisze w komentarzu. I widzimy się już chyba, jak będziemy na farmie. Ale nie jestem pewny. Dojechaliśmy właśnie na mapę. <clears throat> No i co tu dużo opowiadać. Maszyny nie są jakieś takie wielkie.
Po prostu maszyny jak maszyny. Tu są jakieś hale, osobiście nie grałem na tej mapie dużo, bo gram na The Oldest Streaming Farm V2. Tak mi się wydaje. Raczej tak. <clears throat> To standardowy ciągnik. Case'a. Przyczepa Metaltecha i no i combine. Case, taki stary case. Niezły place. Na rymy mi się zebrało. Tu header od case'ika, przyczepa jakaś. Do tego otworzymy sobie. Standardowy pick-up Rodeo. Osobiście o Mateusz. A zaakceptujemy go. Napiszemy, a cześć Mateusz, co tam kolego? No i w tym momencie podłączamy ładowarkę. O, no i tutaj mamy Mateusza, jakiś box do nas wbija. I co tu są? <clears throat> No i tu są tak, taki jakby kantorek, monitoring, no, musimy wszystko oglądać tu. Wow! What? What? Serio? To działa? Wow! O kurde. Nie wierzę, będziemy grać w LS-a. O kurde. Ale mi się podoba już. Ta mapa już mi się podoba. O, coś tu pisało, coś tu pisało. Ja coś widziałem, coś tu pisało. Wyłącz światło. Jakie światło? Tu jakaś butla gazowa. A no i tamten boks coś mu nie wyszło. Teraz synchro jest.
On chyba Roblox. Taki typowy box. Zamknął mnie kurdupel. Elo. <clears throat> Tu są kolejne rzeczy. Przyczepa Metaltech. Tak mi się wydaje. Kvernelanda. Siewniczek. No i tutaj gruberek. Tu nie wiem, czy byłem. Stop, bo tu coś mi się pokazało. Otwórz drzwi, no otwórz. Jak nie otwórz. O, tu jakieś palety. Przedmiot jest za ciężki. No i tu standardowo przyczepy. Otwórz się, ktoś mnie tu chyba zamyka. Aha. No i typek opuścił serwer. Nie wiem, po co oni w ogóle tu wbili. Co za takie oprowadzanie mapy, to co to jest? Nie rozumiem typa. Czego? Kurde. O! Legia Warszawa to najlepszy klub. A nie tam jakieś mi tu ludzie mówią, co to. Wszystko. Jakie tam Lechy Poznania, a gdzie mnie to z tym? Tu mnie się liczy Legia. Legia. O, udało mi się. Gdzie? O, jeszcze tu nie byłem. Tu są wiatki. O, tu weź się. Ja pokażę wam, gdzie jest kantorek tego Mateusza.
I... Aha. O, to jest rower jego. Właśnie on tu do mnie tym przyjechał. To muszę mu to trochę przestawić, bo on ogólnie tu sobie śpi na... Ja wam pokażę, gdzie on śpi, bo no, kolega to jest mój taki, nie? Nie no, żartuję, to nie jest mój kolega, w ogóle się nie znam z nim. Masz mapę The Old V2. Masz mapę The Old Stream Farm V2. Co? Napiszę do niego. Jak mówię, to jest mój pierwszy odcinek w ogóle z ls17. No bo nie wychodziły mi ciągle. Raz nie wiem czemu, ale mi wywaliło live'a robiłem, wywaliło mi. I podoba mi się to, że mam takich widzów, bo z początku to mnie hejtowali ludzie strasznie, a teraz mam swój chyba, nie wiem, drugi filmik, a już nie wiem. O, i mam jeszcze vlog z wiatraków. Byliśmy tam z kolegą. Coś. I zaraz będziemy nagrywać drugi filmiczek. Tak mi się wydaje. Przerwa. I z tym akcentem się z wami żegnam, z moją widownią kochaną, najukochańszą. Bęk. To jeszcze zrobimy takiego daba. Zrobiłbym, ale na następnym odcinku. A teraz będziemy nagrywać kiszonkę. Żegnam was, widzowie moi.